Danuta Martyniuk przeszła lifting twarzy i zoperowała nos. Tak teraz wygląda. Zenek Martyniuk, pięćdziesiąt cztery litry, aż nie może napatrzeć się na swoją żonę. Pani Danuta Martyniuk, pięćdziesiąt sześć litrów, pięknieje w oczach. Cukier, a przede wszystkim słodkie bułki, które wcześniej uwielbiała. Unika węglowodanów i na obiad zamiast ziemniaków woli dziś zjeść kawałek mięsa z surówkami. Ale nowa waga to nie wszystko. Pani Danusia skusiła się też na szereg zabiegów medycyny estetycznej, a teraz ujawniła, że przeszła też dwie poważniejsze operacje plastyczne. Danuta Martyniuk przeszła operacje plastyczne. Przeszłam lifting twarzy, przeszłam też operację nosa, a jeszcze coś przede mną. Coś tam jeszcze trzeba dorobić, opowiedziała w pytaniu na śniadanie. To nic strasznego. Przy liftingu twarzy dosłownie nie brałam przeciwbólowych, tyle, co w klinice mi podawano. Nos tak samo, nie ma żadnego bólu. Jak setony jeszcze przez kilka dni nosimy, to jest taki problem, że trzeba oddychać buzią. Rekonwalescencja trwa rok czasu. Ja jeszcze czuję, że nos jest drętwy, opuchnięty. Robiłam operację jeden i pięć dziesiątych miesiąca temu. Lifting był rok temu, wyjawiła bez skrępowania. Zenek Martyniuk zachwala nowy wygląd swojej żony. Zenek jest zadowolony. Przygląda się temu mojemu nosowi i mówi, no, widać, widać. Po prostu ja to zrobiłam też dla zdrowia. Przegroda nosowa była skrzywiona, jedną stroną oddychałam tylko na dziesięć procent. Denerwowało mnie od lat dorastających, jako dziewczynkę, jako panienkę, że był garbaty, powiedziała Danuta Martyniuk.